Cześć kochani, dzisiaj stwierdziłam, że nagram poranną rutynę. Jest już taki em, filmik na moim kanale, natomiast teraz ta poranna rutyna wygląda trochę inaczej, e, bo wiecie, zaczęła się szkoła i w ogóle, aha, pies, pies. <laughs> E, słuchajcie kochani, ja będę teraz budzić Naduśkę mm, i szykować ją do szkoły, a wy pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i wpadać do mnie na e, TikToka. Jezu, jest godzina siódma trzydzieści. <laughs> Jestem trochę nieprzytomna. Możecie pisać w komentarzach, o której e, wstajecie. No, napiszcie. <laughs> A ja idę e, budzić Nadulę. Dusia! <laughs> Jezu. Wstajemy do szkoły. Nadusia ogólnie jest w naszym łóżku, ale dlatego, że przyszła w nocy, nie wiem. Wow. Wstajemy. Majorek. Wstajemy, Dusiu. Co chcesz na śniadanko? Płatki?
Tak.
No dobra. Tylko wstań już, baję oglądaj, zobacz, bajka leci.
Tylko jak byłam
Ale putarka to jest.
dawno, dawno to nic nie widziałam, mamo.
Nic nie widziałaś?
Nie.
Jak to? A co ci się śniło? Miałaś jakiś sen?
Tak, bo ja myślałam, że to sam i ja tam była kukula.
Oglądaj bajeczkę, mama idzie zrobić śniadanie, okej?
Okej.
Dobra, mamy Nikosia. A ty pozujesz do, do zdjęcia. <laughs> Nikoś pozuje, mama nagrywa. Powiedz hej. <laughs> On pozuje do zdjęcia. Wyspałeś się, Nikoś? Aha. Ja robię śniadanie. Ja, tak, Milusia, tobie też tam. No więc daję zaraz zwierzętom. Mila! Daję, daję zaraz zwierzętom też jedzonko i dzieciakom robię ogólnie, <laughs> brat mam tam. I lepiej by mi było tam nagrywać. Ale tutaj mam okno i jest chusteczkowe światło, więc muszę się przenieść tu. <laughs> A tutaj mam w sumie zlew.
Ale dobra. No więc Nadia sobie zażyczyła płatki. Ja też zawsze robię herbatę w ogóle w takim dużym dzbanku, bo Nadusia sobie bierze do szkoły albo pije w domu, Nikolasek jeszcze pije, więc no, zawsze robię taką owocową herbatę i przy okazji sobie kawę. Tylko w tym momencie tak wiem, czajnik mam brudny, bo to jest straszny czajnik. On się brudzi co chwilę. Dobra, to mam. I teraz. A herbatkę taką mogę Wam polecić. Nie, nie mam współpracy, chociażbym chciała mieć współpracę chociaż z herbatami. <laughs> Ale jest kozak. Raspberry and lemon. No, więc herbata zrobiona. Teraz robię Nadii płatki i słuchajcie, nie hejtujcie, bo moja Nadia lubi płatki z zimnym mlekiem. Z zimnym. No. Naprawdę, wiecie. Taki odcinek już jest na moim kanale, ale to było tak dawno, Nikolasek był taki malutki. Teraz wiecie, jest ta szkoła i w ogóle tak się szykujemy i stwierdziłam, że mówię, dobra, nagram, bo w sumie nie ma takiego czegoś na moim kanale, jak Nadia szykuje do szkoły. Przy okazji pokażemy Wam mundurek. <laughs> W sumie przy okazji już Wam pokażę, co zamówiliśmy Nadii do szkoły. Co prawda na poprzednim którymś moim filmiku, na chyba vlogu jest, ale stwierdziłam, że tutaj też pokażę tak na spokojnie. Zamówiliśmy Nadusi taki plecak personalizowany z jej imieniem i tutaj ma N. W środku on jest taki, jest dość, dość taki, wygląda na taki okej, że nie jest ani za duży, ani za mały, ale w środku naprawdę jest dość taki pojemny. No i tutaj ma też kieszonkę. No i zamówiliśmy taki bidon, też personalizowany, e, z jej imieniem. Ma Nadia i tą laleczkę w ogóle ona też sobie wybierała, bo jest możliwość wybrania koloru włosów, koloru skóry e, i koloru oczu. E, I Nadusia sobie takie wybrała, bo ta lalka <laughs> wygląda jak nasza Nadia. I słuchajcie, ja to zamawiałam na stronie Etsy, takie coś, e, za bidon dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a za plecak piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no jakoś tak, ale to ze strony Etsy, więc yy, to spoko ta stronka. My już zamówiliśmy drugi raz i teraz zamówiłam takie coś, więc fajnie. Nadusia teraz myje włosy, a ja sobie umyję buźkę.
Nie, ząbki.
Wiesz co, ja ząbki <laughs> w sumie, słuszna uwaga, ja ząbki umyję później, bo ja jeszcze piję kawę. Wiesz, Munia? No. Ty umyj, bo ty idzie, ty...
Nie, ja myję ząbki.
No ty myjesz ząbki, a ja sobie umyję buźkę, wiesz? Bo Mam problem z tą cerą. <laughs> Nikola se go woła. <laughs>
Taką ciemno.
Ogólnie mam taki produkt, ja go kupiłam w T K Maxie, to jest scrub do ciała, do twarzy. Znaczy w sumie może być, no nie, face scrub, tylko do buzi. E, ale tak zarąbiście pachnie. Powąchać? To wąchaj.
Właśnie.
Ładnie, nie?
Tylko jest taki, no dobry wygląda.
Jak jest?
Dobry wygląda.
Aha.
Właśnie Julka ma taką, wiesz?
Aha. Ogólnie zawsze robię tak, że szykuję się z Nadusią. <laughs> e, jemu już, jemu zawsze tylko zmieniam pampersa, daję mu picie, herbatkę. I potem jak wracam, to daję mu śniadanie, bo ogólnie do szkoły mam bardzo bliziutko, co Nadia?
Da, da, da.
Więc zajmuje mi to naprawdę e, chwilkę pójście do szkoły, do samej minuty i potem jak wracam, to e, wtedy robię mu śniadanie.
Ba, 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 ba.
<laughs> A Nadia dzisiaj w szkole musi być na ósmą pięćdziesiąt, a jest już ósma chyba piętnaście, także będziemy się zaraz ubierać. Ja zmywam to z twarzy i zaraz do Was wrócę. Teraz,
Ale oczy nie są się owłosy.
teraz robimy Nadusi fryzurkę. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. Nadia w ogóle nie lubi się czesać. Nadia, lubisz się czesać?
Tak.
Tak, a przed chwilą mi marudziłaś.
Ale lubię się tak.
Aha. Kickę dzisiaj robimy, co? Już nie będziemy kombinować. Opaskę zakładasz?
Mhm, mhm.
Dobra.
Tylko będzie bolać. Bolało.
Co cię będzie boleć?
No opaska!
Mhm.
Nie rozumiesz już.
<laughs> Nie rozumiesz. Wasze dzieci też pyskują? Bo nasza Nadusia ma teraz taki etap. Nie rozumiesz? Po prostu. Nie? Biec pod wiatr, czarna siwa. No i opaska?
No już.
Umiesz? Dobra, a co ty masz tutaj z kołnierzykiem?
Pokażę, bo ona ma ogólnie takie dwa jakby ala mundurki. Postawię sobie tu. Drugą ma taką sukieneczkę. Tylko dzisiaj akurat idzie w spodniach. Drugą ma taką sukieneczkę. Nie są to takie, wiecie, mundurki, że z tym logo, bo na razie ich jeszcze nie potrzebuję, ale ma kolor czerwony, więc ma taką sukieneczkę i właśnie to, co ma teraz na sobie. Dobra, my będziemy już chyba wychodzić, bo jest już która godzina, więc odezwę się do Was jeszcze na dworzu. E, pokażę Wam w sumie, gdzie mamy szkołę. Nadusia idzie do szkoły. Zobaczcie, jak ten plecak w ogóle bardzo ładnie się prezentuje. Jest śliczny. A przy okazji e, pokażę Wam właśnie, jak mamy blisko do szkoły, bo to jest nasza ulica. Tam jest e, nasze mieszkanie. E, a tutaj właśnie pójdziemy w lewo i jest już nasza szkoła, także tam mamy taką piękną polankę, chodzimy tam z psem. <laughs> Pokaż się, Dusia. No śliczna jesteś.
Tam jest polanka.
Tam jest polanka, no.
A tam są dzieci.
Tak.
Ej, i tam wszyscy.
No idą do szkoły.
A gdzie są wszyscy?
Chodź.
Gdzie są wszyscy?
No chodź tu, Nadia, no co ty tak idziesz? No skręcamy. O i teraz tam na samym końcu. Ta czerwona to jest Nadii szkoła, także mamy bardzo bliziutko. Blisko mamy? Mhm. No, Nadia w ogóle uwielbia chodzić do szkoły.
O nie, nie chcę być tak blisko szkoły.
Aha, przed chwilą powiedziałam, że lubisz chodzić do szkoły? A teraz powiedziałeś, że nie chcesz być blisko? Lubisz czy nie?
Lubię, ale chciałam być daleko.
Daleko, aha. Widzisz, chłopczyk też biegnie do szkoły.
Ale blisko.
Nadia, bo tak. No nie wiem, Nadusia teraz będzie wchodzić do szkoły. Tutaj jest jej szkoła. Będziemy czekać, co? Jeszcze mamy chyba parę minutek. <laughs>
To jest misja.
Misio. O, i w ogóle ta szkoła dzieli się na dwa, bo tam, gdzie idą te dzieci, to jest primary, a my tutaj idziemy do reception, czyli idziemy tutaj.
A czemu nie idziemy tam? Co tam jest?
Bo, no bo tam jest starsza klasa, za rok tam będziesz chodzić, a dzisiaj idziemy tu. Tak?
Czekamy. Ja już się z Wami pożegnam, bo ja już wróciłam do domciu. Nikolas jak już sobie zjadł śniadanie, przebrał pampersika i poszedł sobie na e, drzemkę. Także ja się biorę za sprzątanie e, mieszkania, potem może zrobię live'a na TikToku, także pamiętajcie, żeby wpadać na mojego TikToczka, bo ja tam robię live'y, więc będziemy mogli sobie pogadać. Pa!